A tu kto tam? Święty Józef?
Różowo-niebieska, Święty Józef.
Bardzo serdecznie pozdrawiam grupę świętojózefową. Jakie kolory macie? Fioletową.
Różowo-niebieską.
A, różowo-niebieską. Niech będzie pochwalony Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Waszą grupę z daleka widać. To taka baloniasta grupa. Mam zawsze pytanie, czy wszyscy doszli? Czy nie zostawiliście kogoś w drodze? Bogu chwała. Dzięki, że jesteście. Pamiętajcie jedno, że to już jest tutaj. Bo pielgrzym może się rozpędzić i przeoczyć, co powiedział. Więc chcę powiedzieć, że Jasna Góra i Matka Boża Częstochowska są już tutaj. I proszę, zadbajcie dobrze, żeby ten czas ładnie przeżyć. Nie? Ważny jest czas pielgrzymki, drogi, ale ważny jest czas spotkania. Wykorzystajcie proszę ten czas, nie? Jest dużo pielgrzymów z różnych stron, trochę ciasnawo, dzięki Bogu, ale znajdźcie czas, żeby się pomodlić fajnie. Dziękuję za waszą wytrwałość, wierność, no i że tak uroczyście wyglądacie.